Jeszcze stosunkowo niedawno w internecie głównie wysyłało się i odbierało maile albo wchodziło na portale informacyjne, no a teraz wszystko można zrobić przez internet, czy też w internecie. Na przykład kupujemy rzeczy, ale nie wiem, czy wiesz, że przez internet, czy też w internecie możesz wyleasingować samochód. Tak właśnie jest. Ja jestem teraz na stronie leasing z wysokim wykupem kropka p l i mam tutaj u Kingsmanów różne oferty, różne marki, różne modele, różne propozycje. Mogę się skontaktować o, z Piotrem w każdej chwili, czyli z doradcą, z zaufanym doradcą. Mogę do niego zadzwonić, wysłać mail. Kilka godzin i sprawa załatwiona. Samochód wyleasingowany. Zresztą wiem, co mówię, bo niedawno przeszedłem przez taki proces i wyleasingowałem samochód. Także, yy, także proponuję, żebyś to sprawdził. Leasing z wysokim wykupem kropka p l.